Good evening.
Good evening. It's a pleasure to be here.
Napisał pan wiele książek. Najsłynniejsza z nich, Alchemik, opowiada o człowieku, który szuka skarbu. Co jest tym skarbem?
At the beginning of my life,
Na początku mego życia uczono mnie, że wszystko, do czego musisz dojść, jest gdzieś ukryte.
I thought that everything that you have to achieve was something hidden, no matter where. So in that metaphor, when I wrote this book, I was trying to understand myself to begin with, because I was 39 years old.
Więc w odniesieniu do tej metafory, kiedy rozpoczynałem pisanie tej książki, przede wszystkim próbowałem odkryć siebie. Miałem 39 lat i bardzo powikłane życie.
I had a very confused life going from here to there.
Błąkałem się bez celu, więc zasiadłem do pisania tej książki głównie po to, by zrozumieć siebie.
So when I sat down to write this book, it was mostly to understand me. And finally, at the end of the book, I was able to understand that the treasure was not something that you have to get.
Ostatecznie pod koniec pisania zrozumiałem, że skarbem jest nie to, do czego zmierzasz, lecz podróż sama w sobie.
It is the journey itself. Life is a kind of journey.
Życie jest taką podróżą, którą wiedziesz od urodzenia do śmierci.
You travel from your birthplace to your death.
Ja czytając tę książkę odniosłem wrażenie, że bohater książki poszukiwał sam siebie, samego siebie. Czy zgodziłby się pan z takim zdaniem?
I would agree, yes, but not in a very conscious way.
Zgodziłbym się tak, lecz nie do końca w świadomy sposób.
When I was very young, of course, I went to my mother and I told her, I want to be a writer.
Kiedy byłem bardzo młody, poszedłem do mojej mamy i powiedziałem jej, że chcę zostać pisarzem.
I was very enthusiastic about the possibility of writing books.
Wtedy perspektywa pisania książek budziła we mnie wielki entuzjazm.
I was 16, 17 perhaps.
Miałem 16, może 17 lat.
And she was desperate.
A mama była zrozpaczona.
She said, oh, my son, you cannot be a writer in Brazil because nobody can make a living out of writing in Brazil.
Powiedziała, mój synu, nie możesz być pisarzem w Brazylii, ponieważ nikomu nie uda się wyżyć z pisania w Brazylii.
So it's better if you go to a law school or if you follow the steps of your father, who is an engineer.
Więc lepiej będzie, jeśli pójdziesz na studia prawnicze lub pójdziesz w ślady twego ojca, który jest inżynierem.
And afterwards, you can write in your spare time.
A potem w wolnym czasie możesz zająć się pisaniem.
Of course, I went to the law school.
No i oczywiście zdałem na studia prawnicze, bo pomyślałem, że moja mama lepiej ode mnie wie, co robić.
I thought, well, my mother knows the world better than I.
Lecz kiedy podejmowałem się różnych zadań, rozpoczynałem kolejne rzeczy, które tak naprawdę nie miały ze mną nic wspólnego, uświadomiłem sobie, że właściwie próbowałem uciec przed swoimi marzeniami.
And then I went to several things. I started to do several things that didn't touch my heart. Till one day that I realized that I was trying to escape from my dream. I truly believe that we are allowed to quit our dream several times, but we cannot forget it.
Wierzę głęboko, że choć zdarza ci się porzucać swoje marzenia wiele razy, tak naprawdę nie wolno ci o nich zapomnieć.
We must keep in mind we cannot cheat ourselves, because one day we'll be very old.
Musisz zachować je w pamięci, nie sposób oszukać samego siebie, ponieważ pewnego dnia będziesz bardzo stary.
And when we are old, there is a child that we kept in our heart that are going to ask us, what did you do?
A kiedy będziesz stary, to dziecko, które drzemie w twej duszy, zapyta cię, co zrobiłeś. Co zrobiłeś ze swym
With my dream.
Yes.
marzeniem? Tak.
And you have to answer this child.
Będziesz musiał odpowiedzieć temu dziecku.
And I think it is the most difficult moment in a man's life is when he has to face the child again and answer, well, I didn't fulfill a dream, or I Tried my best.
Myślę, że to jest najtrudniejsza chwila w życiu człowieka, kiedy musisz spojrzeć w twarz temu dziecku i odpowiedzieć: tak, nie spełniłem swych marzeń. Lub próbowałem robić, co w mej mocy.
Then I was a little bit scared because I thought I'm too old.
Wtedy byłem trochę przestraszony, bo pomyślałem, że jestem już zbyt stary, że jest za późno na zmiany w moim życiu.
It's too late to change my life. But one day, after doing a pilgrimage to Santiago de Compostela in Spain, I said, okay, this is my rite of passage.
Lecz pewnego dnia, a było to po mojej pielgrzymce do Santiago de Compostela w Hiszpanii, powiedziałem sobie, okej, mam prawo do zmiany.
This is my turning point.
To jest punkt zwrotny.
I will write, regardless the fact that I can be defeated, I cannot find a publisher, but I will write.
Będę pisał. Niezależnie od tego, czy skończy się to niepowodzeniem, czy uda mi się znaleźć jakiegoś wydawcę, będę pisał.
Ktoś, kogo znam od lat, dał mi dobrą radę, która się sprawdziła w moim życiu. Powiedział mi, że jeśli nie chcesz zabłądzić w życiu, podejmuj się tego, czy rób to, co jest trudne. I to cię poprowadzi w dobrą stronę.
I totally agree with that.
Całkowicie zgadzam się z tym.
When you face your personal legend, when you face your destiny, when you face things that give you enthusiasm, it doesn't mean that you're going to move into a rosy garden.
Kiedy znajdujesz swoją osobistą legendę, kiedy spełniasz swe przeznaczenie, kiedy robisz rzeczy, które wzbudzają twój prawdziwy entuzjazm, nie oznacza to wcale, że trafiłeś do ogrodu pełnego róż, bo wówczas każde niepowodzenie przeżywasz o wiele mocniej.
No. Then every defeat is much more bitter. For example, when I first wrote The Alchemist, that now is translated all over the world, but in the first year,
Kiedy napisałem Alchemika, który obecnie tłumaczony jest na całym świecie, mój wydawca w rok po opublikowaniu książki powiedział mi:
my publisher, after publishing for one year the book, he said, okay, this book doesn't sell.
ta książka nie sprzedaje się.
Here's the contract, you go away.
Proszę, tu jest twój kontrakt, możesz się wycofać.
So for me, it was a much bitter defeat than if I was fired from, the top executive post of, I don't know, a company, because it was my dream.
Dla mnie to było znacznie bardziej przykre doświadczenie, niż gdybym stracił najlepszą posadę w świetnej firmie. Ponieważ to było moje marzenie.
It was not something that it was imposed to me.
To nie było coś narzuconego mi. Wybrałem to sam dla siebie.
It was something that I chose for me.
Czy to znaczy, że podążanie za swoim marzeniem może być drogą trudną i gorzką aż do samego końca i niekoniecznie musi się kończyć sukcesem?
I think that when you're following, the road itself is the dream.
Myślę, że kiedy podążam naprzód, już sama droga jest spełnianiem marzenia.
So you are going to have difficult moments. But if you have a target, for example, very quickly you're going to forget that, and you start to live here and now.
Przeżyjesz trudne chwile, ale jeśli wytyczyłeś sobie właściwy cel, to bardzo szybko zapominasz o nim i zaczynasz żyć tym, co jest tu i teraz.
And when you live here and now, the simple fact that you are alive, this is already a success.
Jeśli naprawdę żyjesz teraźniejszością, samo poczucie tego, że żyjesz, jest już sukcesem.
When I did, in 1986, I did my pilgrimage to Santiago de Compostela in Spain.
Doświadczyłem tego w 1986 roku, kiedy odbywałem pielgrzymkę do Santiago de Compostela w Hiszpanii.
You walk for, I don't know, 50 days.
Wędrowałem przez ponad 50 dni.
I walked from France to Spain in a very ancient road.
Szliśmy z Francji do Hiszpanii starożytnym szlakiem pielgrzymów.
And at the beginning, the first day of pilgrimage, I was thinking about arriving in Santiago de Compostela.
I na początku pielgrzymki, przez pierwsze dni, cały czas myślałem o dotarciu do Santiago de Compostela.
And then little by little, that idea of arriving to some place started to disappear.
A potem stopniowo myśl o dotarciu do jakiegoś miejsca zaczęła gdzieś zanikać.
And I start to enjoy the work.
I poczułem radość z bycia w drodze.
And I start to think, well, this is the most important part of this journey, is my next step.
Wtedy zrozumiałem, że najważniejszym zadaniem tej podróży jest mój kolejny krok.
Success is to be here and now.
Sukcesem jest być tu i teraz.
Myślę, że my mówimy tutaj o satysfakcji, a nie o sukcesie. I to jest bardzo ważne rozróżnienie. To są zupełnie dwa różne stany umysłu.
People sometimes they ask me, are you happy?
Od czasu do czasu ludzie pytają mnie, czy jestem szczęśliwy, a ja nie wiem, jak mam odpowiedzieć im na to pytanie.
I don't know how to answer this question. Because for me, sometimes happiness means like a Sunday afternoon, when don't you don't have anything to do.
Bo dla mnie czasami szczęście oznacza tyle, co niedzielne popołudnie, kiedy nie masz nic do zrobienia.
You're waiting for Monday, and Saturday is gone.
Czekasz na poniedziałek, sobota przeszła,
So this is this kind of very strange peace.
więc jest to ten rodzaj bardzo dziwnego spokoju.
And as you said, satisfaction is that connection that you have with your life, with your problems, with your pleasure,
Można powiedzieć zadowolenia, które czerpiesz z poczucia kontaktu ze swoim życiem, ze swoimi problemami, przyjemnościami,
And your suffering.
and your suffering,
cierpieniem.
I z twoim cierpieniem.
and your suffering. Exactly, exactly.
Dokładnie tak.
I always ask to myself, why I suffer?
Zawsze zadawałem sobie pytanie, dlaczego ja cierpię?
Why do I have to suffer? But now I started to understand a little bit.
Dlaczego muszę cierpieć? Lecz teraz powoli zaczynam co nieco rozumieć.
It is because suffering somehow is destroying yourself, a part of yourself, and opening a place for you to rebuild something.
Jest tak, ponieważ cierpienie w jakiś sposób destruuje ciebie, jakąś cząstkę ciebie, po to, aby otworzyć w tobie miejsce na coś nowego.
W pana książce jest pewna obietnica, która chyba niekoniecznie jest prawdą. Obietnica jest taka, że jeśli podążasz za swoim marzeniem, jeśli podążasz za swoją legendą, to spotka cię nagroda. W dodatku w książce bohater uzyskuje nagrodę w postaci materialnej. Ja myślę, że to niekoniecznie tak jest, że w życiu wielu ludzi podążanie za własną legendą jest drogą trudną, jest drogą gorzką, drogą pełną cierpienia i może się nie skończyć żadną nagrodą.
Perhaps my readers were waiting a kind of spiritual treasure at the end of the book, and some are a little bit disappointed that he finds a physical treasure.
Być może moi czytelnicy oczekują na końcu książki pewnego rodzaju duchowego skarbu. I niektórzy z nich są lekko rozczarowani, gdy bohater znajduje skarb materialny.
But this is a symbol, this is a metaphor, because when he finds the treasure, it doesn't count anymore.
Lecz to jest symbol, metafora, ponieważ gdy pasterz znajduje swój skarb, ten przestaje się dla niego liczyć.
The shepherd boy in The Alchemist even doesn't want to go further.
Pasterz z Alchemika nie musi nawet dalej wędrować. On odnalazł skarb w postaci kobiety.
He already found his treasure under the character of a woman.
Miłość jest najważniejszym skarbem, który ty możesz zdobyć i to jest ta nagroda.
Love is the most important treasure that you can get. And this is the reward.
Myślę, że nagrodą jest miłość.
I think that the reward is love. But at the end of my book, The treasure, and the last sentence of this book that you're referring to is, I'm going back, Fatima.
W ostatnim zdaniu książki bohater mówi: wracam do ciebie, Fatimo.
Means this treasure, I had to find it because this was my quest, but you are much more important.
Znaczy to tyle, co musiałem odszukać skarb, bo taka była moja misja. Lecz ty jesteś o wiele, wiele ważniejsza i dlatego mogę o skarbie zapomnieć.
So I forget the treasure.
To, co dla mnie było najbardziej przemawiające i poruszające w tej metaforze skarbu w pana książce, to to, że okazało się, że ten skarb można znaleźć, nie ruszając się z miejsca. Przypomniało mi to takie bardzo mi bliskie buddyjskie powiedzenie, które brzmi, że twoja podróż się kończy, zanim uczynisz pierwszy krok. Co to jest za skarb, który można znaleźć, nie ruszając się z miejsca? I czy pan mógłby znaleźć ten skarb?
Well, I cannot.
Nie mógłbym.
I cannot because even if I know that the treasure is here, well, I need the pleasure of the journey.
Nie mógłbym, ponieważ nawet gdybym wiedział, że skarb jest tuż obok, to ja osobiście potrzebuję tej przyjemności podróżowania.
I think that if you realize too early that there is a treasure by your side, you never realize how big, how enormous this world is and how magical is it to meeting people, to go to different places.
Myślę, że jeśli uświadomisz sobie zbyt wcześnie, że skarb jest obok ciebie, to nigdy nie zrozumiesz, jak wielki i ogromny jest ten świat. Ile magii mają w sobie spotkania z ludźmi, wyprawy w różne miejsca.
So perhaps I am much more adventurous than a wise man who is able to meditate and to concentrate and to realize that the treasure is by his side.
Więc być może mnie o wiele bardziej pociągają przygody niż tego mądrego człowieka, który był w stanie medytować, koncentrować się i uświadomić sobie, że skarb jest tuż przy nim.
So, well, yes, I know that the treasure is by my side.
Więc dobrze, tak, wiem, że skarb jest w moim zasięgu, lecz także wiem, że podróż sama w sobie jest ważna.
But I also know that the journey is what counts.
Mądrzy ludzie mówią, że prawdziwym skarbem jesteśmy my sami, nasze prawdziwe ja, nasza prawdziwa istota. Co pan o tym myśli?
I would say that I'm so many people.
Powiedziałbym w ten sposób. Dostrzegam wielu ludzi w sobie.
You know, I'm a child.
Jestem dzieckiem, jestem kobietą, jestem starym człowiekiem, więc za każdym razem jestem trochę kimś innym.
I'm a woman. I'm an old man. So every time I'm a little bit different and I'm dealing with a part of myself. I enjoy to be a mystery to myself.
Kontaktuję się jakby z inną częścią siebie. Znajduję przyjemność w byciu tajemnicą dla siebie.
And there was a moment in my life that I want my totality.
Był taki moment w moim życiu, że chciałem być całością.
I want to be one person.
Chciałem być jednolitą osobą.
I would like to understand myself.
Chciałem zrozumieć siebie.
Till I realize that every time that I am a surprise to myself, and you get that when you're in situations of extreme danger or joy or whatever, you realize that someone totally different that you didn't expect is taking control of yourself.
Rzeczywiście uświadomiłem sobie, jaką zagadką jestem dla siebie w sytuacji czy to ekstremalnego niebezpieczeństwa, czy radości, czy czegoś innego. Zrozumiałem, że ktoś całkowicie różny, w nieoczekiwany dla mnie sposób przejmuje nade mną kontrolę.
So, for me, the real treasure is perhaps live the many Paulo Coelhos that live inside of myself.
Więc dla mnie być może prawdziwym skarbem jest bycie w zgodzie z tymi wszystkimi osobami, które żyją we mnie.
I know that sounds a little bit schizophrenic, but <laughs> it's just...
Wiem, że brzmi to cokolwiek schizofrenicznie.
<laughs>
Jest takie popularne przypuszczenie czy założenie, że to, co sprawia, że zaczynamy poszukiwać, to jakiś rodzaj cierpienia, szczególnie cierpienia doświadczonego w dzieciństwie. Że jeśli nasze dzieciństwo jest szczęśliwe i pogodne, to możemy usnąć potem na resztę życia i nie mamy powodu do tego, żeby poszukiwać czegokolwiek, czy ruszać w jakąś drogę. Jak to było z panem?
Well, I suffered like any child suffers.
Cierpiałem, jak cierpi każde dziecko,
And then when I was a teenager, well, I have a happy family, they took care of me.
a potem nastolatek. Miałem szczęśliwą rodzinę, która troszczyła się o mnie, lecz czasami miłość może być bardzo uciążliwa.
But sometimes love can be very oppressive. And then when I was a teenager, I thought, I'm the ugliest young person in the world.
A więc kiedy byłem nastolatkiem, myślałem, że jestem najbrzydszym młodym człowiekiem na świecie.
I will never find a girlfriend.
I nigdy nie znajdę sobie dziewczyny.
So for years, or for, I don't remember, for months or for years, but I thought that I'd be totally alone.
I przez lata albo miesiące, nie pamiętam dokładnie, czułem się totalnie samotny.
And then I went through very difficult moments in my life because there was a clash, a very huge clash between my family and me, because I became totally rebellious.
Przeżyłem wtedy naprawdę trudne chwile w moim życiu. Skłóciłem się z moją rodziną. Byłem strasznie zbuntowany.
I was not satisfied with following that life.
Nie byłem zadowolony z tego, jak układa się moje życie.
And then I was in jail when I was 26, 3 times.
W wieku 26 lat trafiłem 3 razy do więzienia.
Co pan zrobił?
Well, they thought that I used to write lyrics for songs, for Brazilian rock songs.
Pisałem piosenki, brazylijskie rockowe piosenki.
And we were under military government.
Mieliśmy wtedy dyktaturę wojskową, która uznała te piosenki za wywrotowe, więc aresztowali mnie kilka razy.
They thought that it was subversive. So they arrested me 3 times. And then I had, well, very bad experiences also with drugs during my youth.
W młodości miałem także bardzo złe doświadczenie z narkotykami.
And I truly believe that I lived through very difficult moments.
Myślę, że przeżyłem bardzo trudne chwile.
So if I look at my childhood, and if I compare with my teens and etc., it will not be the worst moment.
Więc jeśli spojrzę wstecz na swoje dzieciństwo i porównam je z latami dojrzewania, to nie był to najgorszy okres mojego życia.
So I think that we have to sometimes go through some tragedies.
Myślę, że w życiu musimy przeżywać pewne dramaty.
But if we can avoid, we should avoid.
Lecz jeśli to tylko możliwe, powinniśmy starać się ich unikać.
We create too many problems for ourselves that sometimes are very artificial.
Stwarzamy sami sobie zbyt wiele problemów, które czasami są zupełnie sztuczne.
W pana książce Alchemik używa pan metafory sprzedania wszystkich owiec. Bohater książki musi sprzedać wszystko, co ma, bo wszystko, co miał, to były owce, bo był pasterzem, po to, żeby móc ruszyć w swoją duchową podróż, rozpocząć swoje duchowe poszukiwania. Co pan ma na myśli? Czy po to, żebyśmy mogli ruszyć w taką drogę, musimy wszystkiego się pozbyć?
When you Are in a crossroad, the gods are there looking and watching we are going to do.
Kiedy trafiasz na skrzyżowanie dróg, bogowie tam są, patrzą i obserwują, co zrobisz.
And then you have to choose.
A wtedy musisz wybrać.
You cannot stay forever at the crossroad.
Nie możesz stać na skrzyżowaniu w nieskończoność.
You have to choose this road or that road.
Musisz wybrać tę drogę lub tamtą.
So I do believe that when you make a choice in your life, you cannot
Naprawdę wierzę, że kiedy dokonasz wyboru w swoim życiu, nie sposób próbować podążać dwiema drogami równocześnie.
try to follow the two roads at the same time. That's why the shepherd boy has to sell his sheep.
Dlatego pasterz musiał sprzedać swoje owce.
That's why from the moment that I decided to be a writer, I sold something.
Dlatego ja w pewnym momencie musiałem powiedzieć, zostanę pisarzem. I sprzedałem to.
I had a publishing house at that moment.
Prowadziłem wtedy wydawnictwo książkowe, dlatego nie mogłem opublikować swoich książek.
I said, no, I cannot publish my book. That's why people have to dare take this.
Dlatego ludzie muszą mieć tę śmiałość podjęcia decyzji.
This is the only power that we have.
Tak naprawdę to jest jedyna siła, jaką posiadamy.
Take decision.
Moc decydowania.
Ile razy w życiu musimy sprzedawać wszystkie swoje owce?
I don't know, I'm still selling my sheep.
Nie wiem, ja wciąż sprzedaję swoje owce.
All the time I have to get rid of something in order to take advantage of my journey, of my road.
Cały czas musimy się czegoś wyzbywać. Podejmować ryzyko podróżowania.
So perhaps one day I'll be able to answer that question.
Więc możliwe, że któregoś dnia będę w stanie odpowiedzieć ci na to pytanie.
<laughs> I'm still not able to answer, but perhaps we should sell as many times as we need.
Może powinienem powiedzieć, sprzedajmy tyle razy, ile to jest potrzebne.
Czy jest jakiś koniec tej drogi?
For this incarnation, for sure, there is an end called death.
W obecnym wcieleniu z pewnością jest to koniec zwany śmiercią.
Czy ona jest przyjacielem, czy wrogiem?
She's the best friend that you have.
To jest najlepszy przyjaciel, jakiego tylko można mieć.
You can see death as an enemy or something that threatens you, but in fact, she's the best friend that you can have, because not only she is by your side, regardless of the fact that you like it or not, but also because she's a good advisor,
Można widzieć śmierć jako wroga, jako coś, co cię przeraża. Ale tak naprawdę jest to twój przyjaciel, najlepszy z możliwych. Ponieważ nie tylko jest u twego boku, niezależnie od tego, czy go lubisz, czy nie, lecz także dlatego, że jest dobrym doradcą.
because she talks about time, and she tells you, do it today, do it today, don't postpone it.
Ponieważ mówi o czasie. Zrób to dzisiaj. Zrób to dzisiaj. Nie odkładaj tego więcej.
Wracając do sprawy tej osobistej legendy czy przeznaczenia, są przecież ludzie, którzy nie mają kontaktu ze swoją osobistą legendą czy ze swoim przeznaczeniem. Zgubili to gdzieś. Co Pana zdaniem mogliby robić, żeby to odzyskać? Czy ma Pan jakąś radę dla nich?
I think that I only have one advice, is move a little bit forward.
Myślę, że mam tylko jedną radę. Posuń się troszeczkę do przodu.
Give the next step, because perhaps you are here, it is dark, but if you move a little bit, something will change.
Zrób następny krok. Ponieważ być może tkwisz tutaj, wokół jest mrok, a jeśli przesuniesz się choć trochę, coś się zmieni.
And then you move a little bit, another thing will change.
I jeśli zrobisz następny ruch, jeszcze jedna rzecz się zmieni.
Don't be paralyzed by the fact that you don't know your personal legend.
Niech cię nie paraliżuje myśl, że nie odkryłeś swojej osobistej legendy.
I believe that everybody knows, because there is a child.
Wierzę, że każdy ją zna, bo tutaj kryje się dziecko, a dziecko wie.
And the child knows.
Of course, the child, the voice of this child is buried by several layers of prejudice, traumas, fears, whatever, comfort.
Oczywiście głos dziecka zagłuszają uprzedzenia, traumy, lęki i tak dalej. Wygodnictwo.
But the voice is there.
Ale ten głos tam jest.
And if you start to dig little by little, you're going to hear at least a whisper.
I jeśli trochę się poruszysz, usłyszysz przynajmniej szept. Pójdź w tym kierunku.
Huh? Go in that direction, do that.
Zrób to. I jeśli pójdziesz,
And if you follow that, you get there.
dotrzesz tam.
Dlaczego pan pisze swoje książki?
Because it is my personal legend,
Ponieważ taka jest moja osobista legenda.
and because it is the way that I understand
Ponieważ to jest moja droga do zrozumienia siebie.
Że pisze pan sam dla siebie.
Absolutely.
Absolutnie.
Writing is a very lonely job.
Pisanie jest bardzo samotniczym zajęciem.
No matter whether you have sold 22 million copies, that it is my case, it's totally abstract.
Nieistotne, czy sprzedałeś 22 miliony egzemplarzy, co było moim szczęściem. Dla mnie to całkowita abstrakcja.
Therefore, I have to write to the only reader that I know, that it is me.
Muszę pisać dla tego jednego, jedynego czytelnika, którego znam, czyli dla mnie.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Thank you.